Siemanko ludziska. Dzisiaj idziemy sobie od strony Mieroszowa na tak zwane pola na Golińsku. Przyznajcie się bez bicia, kto mi to przysłał. Nie, to nie jest żaden program sponsorowany. Wczoraj w godzinach popołudniowych dostaję nagle powiadomienie na swoją pocztę, że twoje zamówienie zostało zrealizowane i jest gotowe do przesyłki. Wchodzę w szczegóły, co się okazuje, że ktoś wysłał, albo na początku myślałem, że ja gdzieś może kliknąłem, przeglądając kiedyś militaria kropka p l, coś wrzuciłem do koszyka i patrzę, że twoje zamówienie zostało zrealizowane, jest gotowe do przesyłki. Później o dwudziestej, że wysłane. No i finalnie dzisiaj rano dostaję paczkę. Zapłacone blikiem. Niepokoiło mnie tylko to, że nie do końca wiedziałem, co to się stało. Może, że ja to zapłaciłem, albo że ktoś y, po prostu, nie wiem, z mojego konta blikiem zapłacił i nie jest to dla mnie przekierowane, bo nie było ani mojego imienia, nazwiska. Y, była podana ulica Dąbroszczaków, gdzie taka ulica od, u nas już nie funkcjonuje od dwóch lat. I paczkomat koło Polomarketu, czyli ten taki skrajny przy wjeździe do Mieroszowa. I powiem wam, że całą noc nie spałem, w końcu nie wiedziałem, co to się właściwie zadziało. I zadziało się to. Przyszedł kapelusz, okulary i przyszła kominiarka. Także finalnie wyglądam tak. Komando foki, tak? <laughs> Co się to porobiło, ludzie? <laughs> Niezły czad. Czekajcie, jakoś tak? Nawet nie wiem, jak to się nosi. O. No i wyobraźcie sobie, że tak wsiadam do mojego bobra i zatrzymuje mnie policja. <laughs> Mina gliniarzy bezcenna, bez kitu. Mówiąc zupełnie poważnie, nie mogę mówić. Wkręca mi się to w tryby. E, mówiąc zupełnie poważnie, e, serdecznie dziękuję tej osobie. Każda ta rzecz z osobna bardzo mi się przyda. Kapelusz jak najbardziej. Powiedzcie mi, czy w tym kapeluszu w ogóle ja normalnie wyglądam, bo tego nie jestem w stanie ocenić. Nigdy w kapeluszu nie chodziłem. E, okulary idealne sprawdzałem podczas prowadzenia auta. Natomiast kominiarka na pewno w okresie y, zimowym, takim chłodnym, kiedy to ja chodzę w tych swoich czapeczkach z daszkiem. Także tej osobie serdecznie dziękuję. Nie miałem wiedzy, że w ogóle ktoś mi wyśle. Ta osoba nie wiedziała, nie, nie znała mojego numeru, mojego adresu domowego, więc jest to takie zupełnie randomowa osoba, mógłbym powiedzieć, która mi to wysłała. Pierwszy raz się z czymś takim spotykam. Także pięknie dziękuję.
Zawsze teraz chodząc o kulach, mogę powiedzieć, wyrywać laski. No, ja jestem z czwartej zmiany z Iraku. Wszedłem na minę. Nie zakończyło się to dla mnie dobrze. Machałem rączkami na sto metrów, nie? I nóżkami. Tak, być może jest to nowy rozdział w moim życiu. <laughs> Ludzie, ludzie, co się dzieje? Normalnie siebie nie poznaję. Dobra, trzymajcie się ciepło. Cześć!
Na deptaku gdzieś nad ranem ktoś mi obił mordę. Zabrał portfel i komórkę, coś tam nucił sobie. Wtedy właśnie zobaczyłem, gości było czterech. Pomyślałem, nie przeżyję, takie mieli ryje. Z bramy wyszedł gość jak szafa, nie miał ręki wcale. Groźnie łypnął jednym okiem i pogroził palcem. Łysych jakby prąd poraził i oddali fanty. To weteran ktoś wyszeptał i to nie są żarty.
Dzisiaj idziemy sobie od strony Mieroszowa na tak zwane pola na Golińsku. Miejsce, gdzie jeszcze w latach osiemdziesiątych e, oglądałem co roku piękne rykowiska. Jest tutaj bardzo dużo ptaków, latają nad głową. E, czy to jest jakiś okres godowy? Nie wiem, czy to są jastrzębie. Nie mam pojęcia. Może uda mi się nagrać ich głos, ale chwilowo cisza. Nieważne. E, niezapomniane dla mnie są te rykowiska, dlatego że to był zupełnie inny czas. To był ten czas, kiedy, żeby coś nagrać w lesie, to zazwyczaj jedynym dostępnym sprzętem był magnetofon taśmowy, w moim przypadku Grundig. I oczywiście z tatą żeśmy szli na tak zwaną zasiadkę, tylko że bezkrwawą. I po prostu najzwyczajniej w świecie słuchało się, jak pięknie byki nawołują samice, wabią ich. Sprawa nam się chyba zaczyna, moi drodzy, wyjaśniać. Otóż to nie są żadne jastrzębie, tak jak z daleka one były. Tylko teraz przeleciały tu nade mną.
I wiecie co? Mi się wydaje, że to są żurawie. No nie widzę ich na tyle blisko, ale gdzieś ten klangor, jakbym gdzieś słyszał, gdzieś to są, zdaje się, żurawie. I tak, tam, moi drodzy, mamy stawy. Staw, nie stawy. I wychodziłoby na to, że to jest gdzieś ich w tej chwili okres godowy. Co rusz taki piękny klangor i to są żurawie. Każdy, kto się bardziej zna, może ja w domu nawet sprawdzę, to też będę starał się to bardziej zweryfikować. Natomiast to są bardzo duże ptaki, więc nie sposób, żeby to były jakieś jastrzębie. Zresztą sokoły, jastrzębie zupełnie inaczej się odzywają. Także tutaj na tych pięknych polach na Golińsku to jest naprawdę szmat kilometrów. No, zagościły u nas żurawie. Być może są co roku. W ubiegłym roku o tej porze tutaj nie byłem, nie słyszałem ich. Ale tak, przyroda budzi się ewidentnie do życia. Wracając do tej naszej opowieści związanej z podglądaniem rykowiska, to nie zapomnę nigdy, to z tym pochowają mnie do grobu. Gdy pierwszy raz w życiu pod wieczór zasiadamy z ojcem i słyszę niesamowity, przejmujący ryk. Wtedy myślałem, że bestii rodem z horroru, które były puszczane u nas w soboty w tak zwanym e, kino nocne, to się nazywało. Był cykl filmów, a to horrory, a to sensacyjne, gimby nie znają, zapewniam. I gdzieś tam spotykało się jakieś horrory, gdzieś jakieś bestie, wilkołaki. Więc gdy ja usłyszałem gdzieś tam spod tego lasu ryczącą bestię, bo no, wszyscy z nas już dzisiaj słyszeli, jak brzmi y, o, <laughs> właśnie, też jakaś bestia. Tym razem co to mamy? A, tutaj gościu ma jakąś farmę, chyba byki mu przywiózł czy coś. To tak właśnie a propos bestii, to gdy ja to usłyszałem, no to pierwsze, co mi się jawiło, że to są jakieś bestie nie z tej ziemi. To jest coś, co zostanie ze mną do końca życia. To jest niewiarygodne, ile tutaj było tych chmar, jeleni, łań. To tego dzisiaj już nie ma niestety. Tego już dzisiaj nie ma. Więcej zwierząt mamy po czeskiej stronie. Czekajcie ludzie, bo coś tu jakieś zrzutowisko zauważyłem. Ja pierdzielę. Zobaczcie, co tu się dzieje. Masakra jakaś.
Widzę, że tu kilkanaście ładnych przyczep poszło samego takiego syfu. Ciekawe, co to może w ogóle być. Czy to jest z rozbiórki jakiejś starej szopy? Ja pierdzielę, w takich pięknych okolicznościach przyrody tak na łące się tu coś zesrało. No masakra jakaś. Ja nie do końca jestem w stanie to negować, bo ja nie wiem. Być może to jest czyjeś pole i ktoś sobie tutaj tak zrzuca, ale czy to naprawdę można sobie tak to y, od po prostu wykiprować? Nie mam pojęcia. Ale wygląda to fatalnie, bez kitu. Już z tego syfu folie są roznoszone tutaj po okolicznych łąkach. Masakra. Nie wiedziałem, że coś takiego to ma miejsce. Byłem tu ostatnio, nie wiem, w ubiegłym roku chyba jakoś. I tego jeszcze dziadostwa nie było. Tutaj przed chwilą pasły się fajnie trzy piękne sarenki. I tak mnie zobaczyły i taka chwila konsternacji. Najpierw się spojrzały, mierzyliśmy się wzrokiem, a później dzida. Znaczy one dzida, nie ja. <laughs> Dobra ludzie, taki krótki odcinek. Miałem w ogóle dzisiaj nie nagrywać, ale tak sobie pomyślałem, że jeśli jestem jest gdzieś tutaj, żeby kości rozruszać, no to i coś włączę, ponagrywam. Trzymajcie się ciepło, cześć.